Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Mandzio i troszeczkę opóźniony ten powrót z nagrywaniem, ale na szczęście jest, zaczynamy nową grę, ponieważ mamy tutaj więzienie niestandardowe, które się nazywa School, czyli szkoła. Jeżeli chodzi o więzienie F NAFowe, to nie udało mi się znaleźć nic ciekawego, ale widziałem, że School jest czwartym najczęściej ocenianym więzieniem na całym Steamie i to jest więzienie stworzone dla mnie, zatem no, gdybym go nie przeszedł, to tutaj byłoby coś nie halo, dlatego właśnie sobie przejdziemy więzienie School, zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. A, więc tak, muszę na samym początku sobie wybrać postać. Dawno nie grałem czarną postacią, niechaj będzie dzisiaj czarna. Okej, więźniowie zostali tutaj nazwani. Pan Max, pan Jackson, pan Tasty. Tasty będzie miał czerwony klucz, zobaczymy, czy to zapamiętam, jeżeli nie, to sobie włączę pierwszy odcinek. Okej, wszyscy mamy spelę wspólną, celę tutaj wspólną, ale to będzie przewalone. O ja pierdzielę, patrzcie, on od razu wtedy krzyczy za to, że ja w ogóle wstałem. Że wstałem z łóżka, to on już na mnie krzyczy, co? Okej, podoba mi się, jak to więzienie wygląda. Tutaj widzę... A, tutaj widzę, że <laughs> tutaj na, na boisku a, wszyscy jesteśmy tutaj brani pod uwagę. Gimper i Multi mają przeszukanie celi, ale to nie jest ważne. Wszyscy mamy przeszukanie celi. Tutaj są prysznice, tutaj jest pokój, do którego nie można wchodzić, on jest na czerwony klucz, terminal internetowy. Ale poczekajcie, będzie gdzieś, gdzieś miejsce do nauki. Tutaj musi być, tutaj sprzątacz, tutaj skrzynka na książki, tutaj są, dobra, są komputery. Tutaj jest kuchnia, ale jest to ładne więzienie. Jeju, jak ono jest porządnie zrobione. Wow, jestem pod wrażeniem naprawdę. Szacun tutaj do twórcy. Widzę, że tutaj są toalety i właśnie będę musiał zobaczyć, czy oni kiedykolwiek wchodzą tam do toalet. Tutaj widzę, że jest jedzenie. Okej, słuchajcie, zacznijmy już tutaj próbować się jakoś wydostać z niego. Widzę, że tutaj są toalety, no ale niestety tutaj za bardzo nie mam się jak dostać. Jeżeli tutaj nigdy nie wchodzi strażnik, to tak naprawdę mogę sobie rozbić o tutaj pięknie ściany. Będę musiał poobserwować, czy strażnik wchodzi. Tutaj jest kamera, dlatego... Tak, wchodzi tam strażnik, widzę, że wchodzi. Tutaj również jest kamera, tutaj gdzie strażnicy śpią, tutaj jest miejsce do... A, tutaj jest miejsce z ofertami pracy, tutaj jest biblioteka. Ja pracuję jako sprzątacz oczywiście. Jakoby, że inaczej by było przecież, muszę pracować jako sprzątacz, zawsze tak jest. Ale może to i dobrze, może to i dobrze, może będę miał jakieś tutaj ciekawe miejsce, żeby sobie poukrywać moje nielegalne przedmioty czy coś. Tutaj widzę wszędzie szafki, gdzie można się chować, a tutaj jest plama, którą wcześniej zauważyłem. To wszystko są klasy. I zgaduję, że nie do wszystkich klas oni idą na sam koniec, co ja będę chciał bardzo tutaj wykorzystać. Mapa wygląda bardzo ciekawie ogólnie.
Czy to będzie wyzwanie? Zobaczymy. Widzę, że strażnicy się troszeczkę bugują, kilka ona błędów ma, ale to nawet, to nawet mapy od twórców gry mają te błędy, zatem to jest problem z grą, nie z mapą. O, dobra, spróbujmy tutaj wyczyścić to jak najprędzej się da. Widzę, że tutaj jest podwójna plama chyba. Mam nadzieję, podwójne plamy są super, no ale niestety nie. Jeszcze dwie mi tylko zostały do oczyszczenia tutaj tej szkoły z brudów, okej. Tutaj widzę, że jest. Kurde, podoba mi się ta mapa na razie, podoba mi się ta mapa, chociaż za bardzo nie wiem, jak się za nią zabrać. Jest jeszcze tutaj wyjście na dziedziniec, patrzcie państwo, ostatnia plama, super. To zaraz sobie wyjdziemy na ten dziedziniec i zobaczymy, co na nim ciekawego będzie tutaj. Czy widzę, że tutaj jest pod napięciem oczywiście to wszystko, okej. Ale gdzie ja mogę to napięcie ewentualnie wyłączyć? Jest jakiekolwiek miejsce tutaj? Nie za bardzo. Hmm. Z drugiej strony? A może gdzieś na górze? Kurde. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, to jest bardzo oczywiste to, co mi się wydaje, że tutaj trzeba wejść, tutaj się przekopać i tutaj wstawić plakat, używając po prostu kamerę wyłączając za każdym razem. I dokładnie to zacznę robić. Wydaje mi się, że to jest pierwszy krok, jaki powinienem tutaj działać. Ojeju, tutaj sprawdzanie tego wszystkiego, to to będzie naprawdę katorga. Um, niechaj będzie, że wezmę sobie czekoladę. Tutaj jest moje biurko. Mam, sprawdzę sobie biurko Ignacego i każdego po kolei tutaj muszę przeszukać magazyn. Dokładnie o to mi chodziło. Pasta do zębów, super. Krem do golenia byłby fajny, ale no niestety takich tutaj chyba bajerów nie będę miał, bo to szkoła mimo wszystko jest. Chociaż Stewart może mieć. Nie, nie ma. Mandzio, odsuń się od celi, ale przecież to jest cela wspólna. Halo, południowy apel jest, widzę. To wcale nie jest fajne, wiadomo, że jest południowy apel, bo to znaczy, że dużo, dużo nas sprawdzają. Jeszcze pewnie do łóżek o osiemnastej. Mm, poszukiwacz, książka, jasne. To w szkole nie powinno być problemem. Dobra, zrobiłem sobie sekundę przerwy, żeby troszeczkę się ogarnąć, żeby być troszeczkę żywszym i tak dalej, bo wiem, że nie jestem za ciekawy teraz, że trochę właśnie brzmi jak rok! Że troszeczkę brzmi jak rok tutaj, no ale takie jest niestety choróbsko, poranny apel, jasne. O, usuń czekoladę z oficer Benty. Dlaczego ja wziąłem w ogóle tego, to zadanie, skoro ja go nigdy nie wykonam? Na cholerę ja je wziąłem. Ruszamy, Mandzio, ruszamy! Zamknijcie mordę, dajcie mi spokój, błagam was. osiemdziesiąt siedem procent, nice, dobijemy do dziewięćdziesięciu procent, dawajcie, dawajcie, łapki w górę, to dobijemy do dziewięćdziesięciu procent. Dwa magazyny tutaj masz, masz jedzenie, to nie jest nic ciekawego. Blow, co ty masz w środku tutaj u siebie? Po raz pierwszy robisz tutaj, widzę, że robisz tutaj, e, nie po raz pierwszy robisz tutaj, tylko że po raz pierwszy jesteś w naszej serii, o. Tutaj szafka pocztowa jest, to również jest fajne zadanie.
Mm, biurko... Czemu Stewart ma dwa biurka? Powalony on jest. Czemu on dostał dwa biurka, a ja tylko jedno? Na jakiej niby zasadzie? Ja się na nic takiego nie zgadzałem, ale dobra. Lecę, lecę, lecę kopać moją ścianę. O, super się zatrzymujecie strażnicy, no niestety na to się nie da nic tutaj poradzić. A, mam trzydzieści sekund spokoju, zatem sobie troszeczkę ją pokopię. Z tego co wiem, to strażnicy tutaj nie wchodzą, zatem to raczej będzie proste wejście. Zobaczymy, co jest na górze. Wydaje mi się, że tam może być właśnie generator. Jeżeli tam jest generator, to sprawa jest prosta. Ucieczka wcale nie będzie tak skomplikowana. Ewentualnie będę potrzebował sobie wstawić jeszcze o tutaj plakat, jeżeli się okaże, że te drzwi w nocy się robią na klucz. Ale to nie powinien być jakiś zbytni problem. Okej, kamera zaraz będzie aktywowana. Okej. I rozbijamy sobie tą ścianę na spokojnie do końca. Ciekaw jestem, czy właśnie twórca gry, twórca gry, twórca mapy specjalnie to zrobił takie miejsce, izolatkę tutaj z kamerą. Tak, on na sto procent zrobił to specjalnie, że tutaj jest kamera i że ona niby tutaj pilnuje, no ale kamerę zawsze można wyłączyć i wtedy można się tutaj łatwo dostać. No bo inaczej to by nie miało sensu, inaczej byłoby bardzo ciężko się dostać do tego miejsca. Może jeszcze raz... Okej, jeszcze raz zdążyłem, będę musiał znaleźć plakat, a raczej taśmę klejącą, żeby plakat zrobić. Mm, albo kupić od kogoś. Może ty, Blow, masz na sprzedaż? Nie masz. O, widzę, że się bijecie, chłopaki. Czy któryś z was... O, jeju, wszyscy się biją, fenomenalnie, bardzo mi się to podoba. Dobra, Narucie, poszukiwacz, ty masz tutaj drewno, to jest fajne. E, czy ktoś jeszcze patrzy? Tylko poszukiwacz? Chyba tylko po... O nie, jeszcze Naruciak, ale Naruciak nic nie ma ciekawego. dziewięćdziesiąt osiem procent, dostanę wpierdziel od nich. Dobra. I chyba dają mi już spokój teraz. Tak, już teraz mi dadzą spokój, zatem bardzo, bardzo dobrze. Oj, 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 on się na mnie zdenerwuje tutaj. O, o nie, niestety stracę moje drewno, no ale dobra. Może i straciłem drewno, ale za to zyskałem troszeczkę czasu na jeszcze dokładniejsze przeszukanie ich cel. Tutaj też chciałbym się dostać. Więzienny schowek kolejny tutaj się znajduje. Tutaj też fajnie byłoby sobie wykopać przejście. No dalej, czy możesz sobie już wyjść, proszę cię? Czy będziesz tak tutaj łaził? Oni mają naprawdę dalekie zasięgi sprawdzania tych cel tutaj. Zatem nie zostawiają mi dużego pola do popisu, z tego co widzę. No to, że jest jedna wielka cela, to jest coś, z czym się jeszcze nie spotkałem w Escapistach i to na pewno jest już samo sobie stosunkowo dużym challenge'em. A pójdźmy na ćwiczenia, które o ile pamiętam są... Nie pamiętam, tutaj, okej. Nie byłem na nich, osiemdziesiąt dwa procent, prysznice już wiem gdzie są.
One się znajdują po prostu tutaj, znowu się bijecie, super. Multi miałeś tylko mydło. I Stewart miałeś tylko łyżkę. A, nic ciekawego. Mm, nic ciekawego. Nic ciekawego. Czy możecie dać mi jakieś ciekawe zadanie? Proszę was o to. Ma ktoś tanią taśmę na sprzedaż? Czekolada, super, akurat to mam, Staszku. Staszku i Graszku, akurat to ja mam. Proszę o to ciebie, czekolada raz i dwa. A, czekolada z Oficer Bentley, znaleźć książkę dla poszukiwaczy, nie widziałem, czekolada dla Staszka, chyba widziałem tą książkę, to znaczy chyba, wydaje mi się, że nie widziałem, ale zgaduję, że ją widziałem, tylko ominąłem. Super, pobiliście mnie za nic, co nie? Tak się traktuje uczniów w szkole właśnie. To chciał czekoladę. Staszek, Staszek, nie, Gimper. A ze Staszkiem się lubimy tutaj, widzę. Czy mogę proszę Staszka sobie kliknąć? Staszek. Staszek, daj się kliknąć, proszę, mordo, gdzie ty uciekłeś? Staszek mi gdzieś uciekł, no trudno. Nie, tutaj jest, chodzi przede mną, ja ślepy jestem. Okej, to mamy jedno miejsce, gdzie będę chciał się przekopać. Tutaj widzę, że bardzo dokładnie sprawdzają. Staszku, jakie masz tego? Poranny apel, super. No to nie wygląda na jakieś mega trudne więzienie. Szczerze mówiąc, mógłbym się i w nocy przekopać po prostu tutaj na zewnątrz i uciec. To naprawdę, to wygląda na prościutkie więzienie, ale być może się mylę. Być może jest właśnie coś w tym stylu, że jest na przykład ściana na dole i nie da się jej przekopać, zatem trzeba uciec za pomocą generatora. Być może tak, tak jest wymuszenie tutaj, takie jest wymuszenie na tej mapie. To byłoby całkiem sprytne, jakby autor pomyślał i zrobił coś takiego. I załóżmy, że pomyślał i że właśnie zrobił. No na razie no nic, nie mogę nic zrobić. Wszystkie klasy tutaj są chyba sprawdzane. Tutaj nawet nie mam żadnego powodu, żeby robić sobie przejście, czy gdziekolwiek, czy cokolwiek. Jedynie co mnie obchodzi, to tak naprawdę jest ten schowek więzienny, bo cała reszta to no nie jest jakiś super problem, żeby się tam dostać, albo nie jest mi to po prostu potrzebne. Tutaj zostało ile? osiem procent. To teraz już cztery procent, no to naprawdę dajcie spokój, to jest takie proste do rozwalenia. E, łom masz, to jest ciekawe, ale niestety nie stać mnie na niego. Poszukiwacz masz tutaj? Nie, ja lubię Staszka, akurat sorry poszukiwacz. I zgaduję, że tak, o dwudziestej drugiej jest nocny apel i o dwudziestej drugiej jest również koniec dnia. Okej, spoko, odpowiada mi to. No na poważnie, wygląda mi na to, że tutaj po prostu wystarczy się wkopać i przejść, albo ewentualnie obcążkami przeciąć. To nie jest trudne.
Coś to musi być bardziej skomplikowanego. Coś to musi być bardziej skomplikowanego. No tak, inmates must be inside by twenty-two. Tak, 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 jestem o dwudziestej drugiej. Właśnie tutaj są jakieś drzwi, tutaj jest jakiś pokój, do którego nie da się dostać, bo ten pokój nie istnieje. Pan Joshua się tutaj tego zaciął trochę. No i dobrze, moi mili, chyba tak kończymy nasz pierwszy odcinek w więzieniu stworzonym przez widza, czyli w szkole. Idziemy na wieczorny apel. Zobaczmy, kogo cele będą przeszukiwać. Mam nadzieję, że nie moją. Bardzo trafne w ogóle porównanie szkoła i więzienie. <laughs> Jakby nie patrzeć. Rocky Gimper, czyli na spokojnie. Pilnujcie swoich tyłków, słyszycie? Jasne, jasne, gadaj sobie tam, gadaj, nikt się ciebie nie boi. E, tak, wezmę na grę Warzone Naruciaka. Oczywiście się wszyscy na mnie denerwują bez powodu. No i słuchajcie, moi mili, bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. No i co, do kolejnego odcinka was zapraszam. Mam nadzieję jutro, zatem do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa, cześć!